Niedzielne główne wydanie zbliżeń. Monika Buzalska. Dzień dobry. W ten weekend wiele osób obrało ster na Bydgoszcz. W centrum miasta już od piątku trwa coroczny festiwal, który pokazuje miasto z nieco innej, bo wodnej perspektywy. Ster na Bydgoszcz to cała masa atrakcji zarówno wodnych, jak i lądowych. Dzisiaj sprawdzała je dla Państwa Martyna Sobecka.
To jest jeden z tych weekendów, kiedy miasto już nie tylko żyje, ale wręcz tętni życiem. Sterna Bydgoszcz to już marka sama w sobie. Miejska impreza jak co roku przyciągnęła całą rzeszę fanów wodnych atrakcji. Nie tylko mieszkańców Bydgoszczy i nie tylko mieszkańców naszego regionu. Są tu także turyści z dalszych zakątków naszego kraju.
Przyjechałam z Poznania, przyjechałam tutaj do rodziców. A dlaczego? Słyszałam, że jest Sterna Bydgoszcz. No i chciałam zobaczyć, jak to wygląda, bo jeszcze nigdy w życiu tego nie widziałam.
Piękne miejsce, piękna impreza z rozmachem. Zgrzałem trochę główkę na tym słońcu, ale warto.
Dwa dni festiwalowe już za nami, dzisiaj trzeci, ostatni dzień. Pogoda dopisała, więc jest to naprawdę pięknie. Wśród atrakcji między innymi pokazy, warsztaty czy animacje. Jest też strefa relaksu na plaży i strefa wodnych atrakcji, bo jednak festiwal skupia się przede wszystkim na wodzie. Tu wzrok mieszkańców i turystów przyciąga płynąca przez centrum rzeka, a na niej zawody kajakowe, pokazy flyboard czy to, co budzi najwięcej emocji, coś na co czekamy cały rok. Widowiskowy wielki wyścig butelkowy.
Jest wesoło, jest śmiesznie. Te, te konkursy, jak pływali właśnie ci ludzie na tych własnych tratwach zbudowanych, no to jest super. Bardziej to bawi niż takie profesjonalne zawody, szczerze mówiąc.
Przyjechaliśmy tutaj na Sterna Bydgoszcz, na ten, głównie na ten wyścig butelkowy też, ponieważ nasz mąż płynie na jednej z łódek, na takiej, która w zeszłym roku wygrała, więc mamy nadzieję, że w tym roku utrzymają swój poziom.
Wyścig butelkowy to rywalizacja kilkudziesięciu załóg płynących na własnoręcznie przez siebie zbudowanych łodziach. Dlaczego butelkowy? Bo łodzie zbudowane są właśnie z plastikowych butelek, co ma dodatkowo zwrócić uwagę na problem segregacji śmieci i zanieczyszczenia środowiska. Przede wszystkim to jednak rywalizacja i dobra zabawa. Ten punkt programu jest wręcz obowiązkowy.
Było ciężko, ale naprawdę załoga dała pełen power, było super.
Po raz pierwszy Filharmonia Pomorska wystąpiła w Sterze na Bydgoszcz. Udało nam się zbudować tratwę, która nie przeciekła, która utrzymała naszą czwórkę. Nikt nie wpadł do wody. Także jutro będziemy pewnie prosić naszych współpracowników, żeby zrobili nam kawę.
Przygotowywaliśmy się cały rok.
I, i, i już zaczynamy do kolejnego roku przygotowania.
Płyniemy pod prąd, także to też jest pewien, pewien opór, ale za rok na pewno będziemy lepsi, na pewno.
W ustach momentalnie wszystko zaschło. Bardzo duży taki chaos był na początku, później już było lepiej. Bardzo straszne prądy są po prawej stronie, ale bardzo fajny wyścig, fajna zabawa. Polecam wszystkim.
A jeśli ktoś tu jeszcze nie dotarł, nadal ma szansę obrać ster na Bydgoszcz. Wydarzenie potrwa do godziny dwudziestej. Na deser pozostały nam pokazy wodne i najróżniejsze koncerty. Od muzyki popularnej przez irlandzką aż po obowiązkowe szanty. Bydgoszcz, Martyna Sobecka.
A teraz w zbliżeniach apel o pomoc. Rodzina Dąbrowskich z miejscowości Bągart straciła w pożarze dach nad głową. Pomocną dłoń wyciągnęły do nich władze gminy Płużnica, jednak dziesięcioosobowa rodzina potrzebuje środków, które pozwolą na wybudowanie nowego domu.
Tak chwilę po godzinie szóstej rano w poniedziałek wyglądał dom państwa Dąbrowskich. Dorobek całego życia spłonął w ciągu kilku chwil.
Tu było wejście.
Na szczęście nikomu nic się nie stało, głównie dzięki Oliwii, która tego dnia miała jechać na wycieczkę.
Wstałam tak o piątej trzydzieści i robiłam mojemu tacie kawę i nagle słyszę wybuch i patrzę przez okno i pełno dymu poleciało, no to poszłam wszystkich obudzić.
Deszczówkę łapię do podlewania folii, zapaliśmy za wiadro, chcieliśmy to gasić, nie dało rady. Jak spadł kabel z prądem i poleciały iskry, to dużo nie myślący, wpadłem do domu, tak jak dzieci byli, mówię, wszyscy na dwór.
Od momentu pożaru rodzina nadal nie może uwierzyć w to, co się stało. Dom spłonął doszczętnie wraz z ubraniami, sprzętem i meblami. Strażakom niewiele udało się uratować.
Jest i to wielki szok. Ja trochę nie chcę tutaj przyjeżdżać, nie mogę na to patrzeć.
Mieszkało tutaj łącznie dziesięć osób. Rodzice z siedmiorgiem dzieci i niepełnosprawny brat pani Joanny, który w trakcie pożaru stracił wózek inwalidzki. Zakup nowego to koszt około dziesięć tysięcy złotych. To kropla w morzu potrzeb. Rodzina potrzebuje przede wszystkim funduszy na wybudowanie nowego domu.
Będziemy to próbować znaczy odbudować, znaczy od nowa, nie od podstaw, no bo z tego to już nic raczej nie powstanie.
Władze gminy pomagają, ale zorganizowana została również zbiórka funduszy. Chcą zebrać pół miliona złotych na budowę nowego domu i zakup najpotrzebniejszych rzeczy.
Mamy połowę czerwca. To jest późno, niedługo zima. Postarajcie się proszę i wspomóżcie naszą zbiórkę, żebyśmy byli w stanie do tej zimy tą wspaniałą rodziną się zaopiekować.
Gmina zaproponowała pogorzelcom pobyt w Zielonej Szkole w Orłowie. Rodzina tam obecnie mieszka, ale ich ogromnym marzeniem jest wspólne spędzenie świąt Bożego Narodzenia już w nowym domu. Bartosz Stelmasik, T V P trzy Bydgoszcz.
Polskie linie kolejowe wprowadziły zmiany w rozkładzie jazdy. To nie tylko sezonowe letnie kierunki, ale i zmiany regionalne na stałe. Od dziś pociągi na trasie Bydgoszcz-Chełmża-Toruń zatrzymują się na nowej stacji Dąbrowa Chełmińska Centrum. To kolejny peron, który powstał w ramach rządowego programu budowy lub modernizacji przystanków kolejowych.
To pierwszy dzień funkcjonowania przystanku Dąbrowa Chełmińska Centrum. Są też pierwsi pasażerowie.
Do Chełmż na plażę jedziemy teraz.
Na plażę do Chełmży, do Torunia czy do Bydgoszczy. Nowy przystanek kolejowy bliżej centrum miasteczka to duże udogodnienie dla lokalnych mieszkańców.
Dla mnie to bardzo fajnie, bo mam w ogóle bliżej do domu, bo i tak nie muszę przez las.
Myślę, że się przyda. To dopiero się sprawdzi, bo jest niedawno otwarte, ale dużo ludzi dojeżdża, nie miało czym dojeżdżać do Bydgoszczy, do pracy, do szkoły dzieci. Więc myślę, że, że fajnie, że powstała ta stacja.
Nowy przystanek jest przystosowany do osób z niepełnosprawnościami. Są tu oznaczenia dla niewidomych, ale też ławki, wiaty, energooszczędne oświetlenie L E D i stojaki na rowery, które są dużym ułatwieniem dla osób niezmotoryzowanych.
Перший день все добре. Потяг супер, przystanek супер, все подобається.
Przystanek Dąbrowa Chełmińska Centrum został wybudowany w ramach rządowego programu budowy lub modernizacji przystanków kolejowych na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego. Koszt budowy to dwa miliony złotych. Tymczasem dosłownie kilometr dalej jest kolejna stacja, Dąbrowa Chełmińska, która funkcjonuje już od dawna.
Dobrze, że ona tam została, no bo jednak tam Wałdowo, te okoliczne miejscowości, czy Czarżo, czy coś, to y, też tam bliżej, chociaż trochę powinna być przesunięta, no ale to się nie da.
Koszty może i tak, ale powiem szczerze, że dosyć daleko tutaj mieszkańcy mieli do, do tej pierwszej stacji. Na pewno będzie to korzystne.
Celem programu rządowego jest przeciwdziałanie wykluczeniu komunikacyjnemu. W ramach programu na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwudziestego piątego tylko w województwie kujawsko-pomorskim powstało pięć nowych przystanków, dwa przebudowano. W budowie jest stacja Trzeciewnica, z której pasażerowie będą mogli podróżować jeszcze w tym roku. Wkrótce skorzystają też mieszkańcy Nakła i Brodnicy.
Wczoraj w Toruniu, a dziś ponownie w Bydgoszczy. Szynowąż, jak nazywają go internauci, znów zaatakował. Do kolejnego wybrzuszenia szyny tramwajowej doszło wczesnym popołudniem na ulicy Jagiellońskiej. Na miejscu od razu pojawiły się służby miejskie, które przystąpiły do naprawy awarii. To nie pierwszy przypadek wygięcia się szyn torowiska w tym miejscu Bydgoszczy. Sytuacja powtarza się cyklicznie. Na czas naprawy ruch tramwajów na tej trasie tymczasowo wstrzymano. Nie jest to jednak odosobniony przypadek w regionie. Do podobnego zdarzenia doszło również w weekend w Toruniu, gdzie przy szosie Lubickiej wybrzuszył się kilkumetrowy fragment tramwajowej szyny. I zmieniamy temat. Czy z ulic Grudziądza zniknie szpecące graffiti? Powołany został specjalny zespół. Wśród jego zadań będzie między innymi przygotowanie narzędzi i działań edukacyjnych, które pomogą zapobiegać wandalizmowi i stworzenie specjalnego miejsca, gdzie graffiti będzie można malować legalnie.
Psują wygląd ulic i estetykę miasta. Graffiti, rysunki na ścianach, opuszczone samochody czy nielegalne reklamy. To rzeczywistość, którą na ulicach Grudziądza mieszkańcy obserwują każdego dnia.
Na blokach, na murach, także no na pewno nie jest to mile widziane i w ogóle nie, bo to jest dewastacja i wiadomo, nie.
Nieładnie to wygląda, nieestetycznie. Mieszkanką jestem y, spółdzielni mieszkaniowej i no, ale zdarza się, że jest na, na praktycznie co drugim bloku, nie? No.
Jak pani myśli, z czego to wynika? Dlaczego oni to robią?
Z nudów. Nie mają na czym się wyżyć, po prostu to się wyżywają na rzeczach martwych.
Takie graffiti e, szpeci budynki. Wolałabym, żeby były takie jak na przykład na przystankach, artyści, graficiarze, żeby tworzyli jakieś e, prawdziwe dzieła. No to, to by się ładnie na to patrzyło, fajnie. Ale takie to są szpecące.
Wandale doskwierają nie tylko mieszkańcom, ale także między innymi spółdzielniom mieszkaniowym.
Pojawiają się graffiti, które no niestety nie upiększają naszych budynków. Często też pojawiają się po odnowieniu elewacji, no, przywróceniu budynku do bardzo ładnego stanu i jest to pewien problem.
Problem widoczny jest także na kamienicach, śmietnikach, a nawet pod mostem. Władze postanowiły, że należy się temu przeciwstawić. Prezydent Grudziądza powołał więc specjalny zespół do zwalczania tych aktów wandalizmu.
Chcemy, aby te osoby stosowne do swoich kompetencji spróbowały pochylić się nad tym, aby wypracować pewne procedury, które pozwolą nam ograniczyć to nielegalne graffiti, ale także chcemy zająć się nielegalnymi wrakami, które mm, także irytują naszych mieszkańców, czy też nielegalną reklamą wywieszaną także bez zgody właścicielu terenu.
W skład tego specjalnego zespołu wchodzą przedstawiciele spółdzielni mieszkaniowych, służb porządkowych, instytucji miejskich, a także eksperci z zakresu edukacji, urbanistyki i ochrony zabytków. Julia Mann, T V P trzy Bydgoszcz.
Nie daje objawów, ale może wywołać szereg schorzeń. Cukrzyca ciążowa jest dla kobiet wyjątkowo niebezpieczna. Dlatego tak ważne są badania i leczenie. Na pacjentki czekają specjaliści między innymi w bydgoskim szpitalu Biziela.
To druga ciąża pani Moniki. Kobieta ponownie zmaga się z cukrzycą ciążową. To znaczy, że organizm ciężarnej nie produkuje wystarczającej ilości insuliny, by utrzymać prawidłowy poziom cukru we krwi w czasie ciąży.
Zmieniło dużo, przede wszystkim zwiększona liczba posiłków do siedmiu w ciągu doby, no i pilnowanie tego, co jem i, i ty, przede wszystkim tych godzin, żeby nie przekraczać czasu między posiłkami.
Zbyt wysoki poziom glukozy we krwi ciężarnej może powodować powikłania u matki i dziecka. Może doprowadzić między innymi do przedwczesnego porodu, urazów okołoporodowych oraz problemów z karmieniem piersią. Cukrzyca w ciąży może wywołać nieprawidłowości w rozwoju malucha, a nawet przyczynić się do cukrzycy u dziecka.
Kobiety z cukrzycą ciążową muszą przestrzegać diety i potrzebują częstszych oraz dokładniejszych badań laboratoryjnych.
Muszą wykonywać pomiar poziomu cukru we krwi. Średnio to jest tak cztery razy na dobę, chyba że diabetolog zaleci jeszcze jako, jakby tutaj jeszcze w innych godzinach pomiar, ale średnio jest to na czczo.
Pacjentkami z cukrzycą w ciąży opiekuje się między innymi Szpital Uniwersytecki numer dwa w Bydgoszczy. Placówka zapewnia edukację, konsultację dietetyczną oraz leczenie przy pomocy osobistej pompy insulinowej. To ważne, ponieważ zaburzenia cukrowe pojawiają się u co szóstej kobiety w ciąży.
Wynika to z tego przede wszystkim, że panie rodzą coraz później, a późny wiek jest czynnikiem ryzyka. Poza tym panie są coraz tęższe, tak? Otyłość jest też czynnikiem ryzyka wystąpienia cukrzycy ciążowej.
A te powodować może również cukrzyca występująca w rodzinie oraz niektóre schorzenia endokrynologiczne. By zminimalizować ryzyko pojawienia się cukrzycy przed ciążą i w jej trakcie, lekarze zalecają regularną aktywność fizyczną, dostosowaną do wieku oraz do stylu życia pacjentki. Kolejna edycja Narodowego Miesiąca Cukrzycy w listopadzie. Bydgoszcz, Edyta Starczewska.
Ich liderem był między innymi Wincenty Witos, a oni sami nieprzerwanie deklarują przywiązanie do polskiej ziemi. Polskie Stronnictwo Ludowe obchodzi sto trzydziestolecie istnienia. Z okazji jubileuszu ludowcy i ich miłośnicy spotkali się w miejscowości Żur w gminie Osie.
Tu zebrali się ludowcy z całych Kujaw i Pomorza, delegacje z poszczególnych powiatów, bo w ten szczególny sposób chcemy oddać hołd twórcy ruchu ludowego Wincentemu Witosowi. To jest też okazją do tego, byśmy razem wspólnie powspominali naszą piękną historię. Jesteśmy przecież ugrupowaniem politycznym, które funkcjonuje na scenie politycznej najdłużej ze wszystkich ugrupowań politycznych. Mamy też, niesiemy ze sobą swoje wartości. I dzisiaj to jest ten dzień, kiedy je chcemy wszystkim przypomnieć, powiedzieć o naszym dorobku. A ponieważ jesteśmy w takim szczególnym momencie historii, to chcemy też powiedzieć o tej najbliższej przyszłości.
Jesteśmy tutaj, żeby ze sobą rozmawiać, właśnie nawet o tym, co nas czeka i jakie są nasze plany, jakie są oczekiwania, bo uważam, że bardzo ważne, żeby wsłuchiwać się w to, co mówią ludzie na dole, we wsi, w małych miejscowościach.
Mają oczekiwania, żeby ktoś ich reprezentował, autentycznie reprezentował, żeby to, to było tak jak właśnie jak kiedyś, że te, te sprawy takie najbliższe rolnictwu, żeby były gdzieś mocno wybrzmiały, żeby ten interes tych wszystkich rolników był no, przedstawiony.
Dobre wieści ze świata sportu ma dla Państwa Maciej Pieszczyński. Dzień dobry.
Dzień dobry. Srebrny medal wioślarskiego Pucharu Świata wywalczyła polska czwórka podwójna, w składzie której popłynęli Mateusz Biskup z Lotto Bydgosti oraz Mirosław Ziętarski z A Z S U M K Toruń. W żużlowej Metalkas drugiej Ekstralidze Abramczyk Polonia Bydgoszcz pokonała Autona Unię Tarnów pięćdziesiąt osiem do trzydziestu dwóch. W Grudziądzu natomiast rywalizowali triatloniści.
Było bardzo ciepło, ciężko. Leciałem na sto pięćdziesiąt procent, totalnie poza swoim limitem. Ale udało się dogonić Wojtka, uciec przed Kubą Brzózką, więc jestem bardzo zadowolony.
Więcej o sporcie o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.
To był Maciej Pieszczyński, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
W zbliżeniach to już teraz wszystkie informacje. Wieczorne wydanie zbliżeń o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści. Zapraszam i do zobaczenia.